Siema! Ym, jestem nowy na, na YouTubie. Ch- Chciałbym się wybić i witam na moim kanale. Zaczynamy sobie grę jakąś now, nie nową, tylko starszą trochę. Już sobie chwilę grałem na, w tą grę. E, widzimy tutaj jakby... O. O. No dobra. Mamy... Musimy zarabiać, po prostu zarabiać. Więc co, kupujemy na przykład chleb, mąkę i cukier puder. No dobra. No to i wykładamy. Ale to chciałbym sobie zmienić to tak jak ja bym chciał, bo bym chciał tak mieć. I trochę dalej to. Dobra. To może teraz tutaj wystawiamy chleb. Oczywiście musimy być lepsi od innego sklepu. To jest zawsze trzeba to było robić. Eee, też będą z innych gier odcinki, ale najczęściej będzie chyba z tego. Na przykład Counter Strike, Valorant, te, tego typu. Dobra. trzy siedemdziesiąt, trzy jedenaście, cztery osiemdziesiąt dwa i sklep otwieramy. Tesla. Jało. Zmieniło się to wszystko. Bo kiedyś to była taka mała uliczka, a teraz jest takie wielkie. I trochę mi się to nie podoba. Poczekajcie chwilę, bo ktoś mnie woła.
Dobra, jestem. Przepraszam, że musiałem... Yy, musiałem się poczekać chwilę, ale ktoś mnie wołał. No wchodzimy. Pierwsze easter egg. O kurde, ale boost. O kurde, co jest? O, nie działa. Szkoda. O, pierwsi klienci. Chyba. Nie, pierwszy klient. A co kupuję? Chleb. Aha, tylko chleb. Szkoda. A, kolejny klient. A, makaron będzie robił fajnie. Okej. Dobra, kolejny klient. Mąka, makaron. No, pewnie coś będzie robił z tego. Nie wiem, co może robić z tego. Dobra, dziewiętnaście złotych mamy, dolarów. U, o kurde, ale... Ale co robimy? Uwaga. Hop, hop. Hop. A. Dzisiaj taki jakby... Zrobimy sobie pierwszy pierwsze dni tego, tej gry, bo musimy sobie zobaczyć, jak to działa wszystko. Gry. Makaron będzie robiła chyba. Też makaron będzie robiła. O, chleb. Normalne te. Normalne produkty. Też trzeba jeszcze ten Chocapic i w, w ogóle kupić. No, dajemy radę. Ale chinol, ale chinol idzie. O, dużo kupuję, patrzcie. Kupuję nowe rzeczy. Ogólnie ładnie wyglądają te nowe tekstury i te nowe miasto. To jest chyba nawet Londyn albo jakiś inny. Idzie agent, tajny agent C I A.
A. Ciasto pani pani zarobili. O, pani też mąka wzięła. Kolejna pani. Matko święta. O kurde, jedno mi zostało, no ale okej. O matko święta. To ten jeden dzień zrobimy i po prostu będziemy kończyli odcinek, bo jeszcze będę musiał nagrać na jutro, jutro będę nagrywał na pojutrze i tak będę robił. O, stacja benzynowa tutaj jest nawet, ale fajnie. Dobiegniemy, bo pewnie ktoś mnie będzie chciał okraść. A jednak nie. Ogólnie to są mali ludzie, zauważyliście to? No, ośmiominutowy, nie, dziesięciominutowy albo jedenastominutowy odcinek wystarczy nam. Ale pięknie. O, ten trzy, dwa chleby kupił. No, no. Czasem się będziemy rozwijali. Jestem z tego mocno zadowolony. Pasty nie ma, co jest?
Dobra. Jeszcze ktoś idzie, ten pan ostatni będzie. Dobra. No, dziesięciominutowy odcinek. Więc widzimy się w kolejnym odcinku z tego albo innej gry. Więc nara.